Olbrzym strzegący wjazdu do miasta Ternivka we wschodniej Ukrainie nadaje ton. Znajdujemy się w sercu głównego zagłębia górniczego Ukrainy, w zachodnim Donbasie, kluczowego zasobu dla dostaw energii w kraju i potencjalny cel dla sił rosyjskich. Najstarsza kopalnia węgla w okolicy nadal działa pełną parą, z pomocą coraz większej liczby kobiet, ponieważ coraz więcej mężczyzn jest mobilizowanych. Oksana jest jedną z tych osób, które trzymają krajową linię frontu energetycznego.
Я стараюсь помочь и самой себе, и стране, и работать трудно, но можна. Виходить, в мене все виходить.
Oksana uciekła z rodzinnego miasta Bachmut w obwodzie donieckim pod ciężkim rosyjskim ostrzałem. Jej ojciec i najstarszy syn zginęli w bombardowaniu. Wiele tutejszych kobiet zostało wysiedlonych przez wojnę, straciły domy i dawne miejsca pracy. Tatiana była nianią, Irina była księgową. Praca w kopalni zapewnia im utrzymanie. I jest to również sposób na wzięcie udziału w działaniach wojennych.
Дуже важливо, напевно, для всіх сьогодні чимось допомагати. Не просто відсиджуватися, да? Це мій такий неоціненний вклад в нашу стабільну економіку та нашу перемогу.
Przed wojną kobietom nie wolno było pracować pod ziemią w ukraińskich kopalniach, zgodnie z prawem sięgającym czasów sowieckich. Obecnie stanowią one około 5% podziemnej siły roboczej w tej kopalni. Ich obecność jest mile widziana, mówi mąż Iriny, który pracuje tu od lat.
В деяких питаннях дівчата навіть краще справляються з цією роботою, ніж чоловіки. Тут приємно, спокійно, знаєш, воно поруч, під присмотром. Тривога завжди є, поки ми під землею, не зрозуміло, що робиться на поверхні.
Що б не сталося, в будь-якій ситуації ми один для одного опора і підтримка.
The Western Donbass mines represent 80% of Ukraine's coal production. Their seizure or destruction would mean critical power cuts throughout the country. I'm Valerie Goria in Western Donbass for Euronews.